Koleś naślinił dwa palce i <laughs> zjeździł po płycie, kurwa.
Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло.
Tak, słucham.
Dobry wieczór.
Halo?
Tak?
Dobry wieczór.
Witam. Tutaj gramofon pan ma wystawiony.
<clears throat> Tak, właśnie, przed chwilą.
Co pan powie o gramofonie? Takie istotne informacje.
Co ja mogę powiedzieć?
Mhm.
Niewiele, szczerze powiem, że znalazłem w piwnicy i tyle na ten temat wiem.
Sprawdzał pan, czy działa chociaż? No, no, no.
Podłączałem, nie? To wszystko chodzi. Jeszcze będę musiał go po prostu pod wieżę podłączyć, czy gra, nie? Generalnie jak
A jak pan podłączył i jak dwa palce się bierze na płytę, da się tak DJ-ować, scratcha robić, czy nie?
Nie wiem.
Wie pan, taki dźwięk, taki, no, takie
Szczerze powiem, że ja wiem, o co chodzi, ja wiem, o co chodzi, nie?
coś takiego.
Wiem o co chodzi, tylko tak jak mówię, nie, jeszcze nie podłączyłem pod wieżę, nie?
Mhm.
Jeżeli gra, no to podejrzewam, że raczej da radę, nie?
A bez wieży nie da się dźwięku uzyskać? Wiem, że się da, nie? Bo miałem gramofon.
Bez głośników?
No, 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 bo tam jest głośnik wbudowany od spodu mały, nie?
Sekundkę.
Okej. Te klasyczne takie.
No, powiem szczerze, że głośnika to ja tutaj nie widzę żadnego.
A weźmie pan, podłączy do prądu i spróbuje.
Na sekundkę.
Siema Rafon wkręci ziomka, żeby pornola puścił na laptopie jak kiedyś, buźka mrugająca okiem, buźka mrugająca okiem.
Jak on to podłącza, jak on to podłącza, jak on zrobi te pierdolne na plecy. Ze śmiechu. Pa, jak tam obija te plastiki, <laughs> kurwa. Kombinuje facet coś. On mnie nie słyszy teraz, nie? Ale dym. Jaki świr.
Ale długo podłącza, co? On zapierdoli bita. DJ Antułę na gramofonie zrobi. Czekam na niego, aż ogarnie to. Co on tam robi? Co on tam wyprawia z tym gramofonem? Będzie chuj, poczekamy.
Dobra, coś się zaświeciło. Może zacznę.
No, no, no i teraz można puścić, żeby płyta się kręciła i spróbować zrobić.
Puszczamy tego.
Rafon KC, to nie jest BKC.
No powiem panu, że nic nie słychać.
A jeździ pan tak dwoma palcami, tak? Czy nie? Bo to na serio działa, bo ja miałem gramofon z 85, to luźno, luźno wszystko działało. Chyba że ma pan starszą wersję, no to niekoniecznie.
Nie wydaje żadnego dźwięku, że tak powiem.
Mhm. To wie pan, co trzeba zrobić?
Płyta się kręci, nie ta...
Ja wiem, ja wiem. To teraz wystarczy tylko zrobić tak, że dwa palce pan naślini i przystawi, bo to potrzebuje, wie pan, tarcia takiego, bo inaczej nie odczyta tego.
Aha.
Musi pan dwa palce naślinić. Naślinił pan?
Naśliniłem to.
I co? Jeździ?
Teraz to się zatrzymał całkiem ten gramofon.
Od śliny?
Od jeżdżenia.
Aha. To ja dam panu szwagra, bo on wytłumaczy pan, bo to on kupuje, on już do pana miał jechać, bo blisko ma 5 kilometrów.
Aha. Wie pan co?
Halo?
<laughs> Halo?
Dobry wieczór. Tutaj szwagier z tej strony.
Dobry wieczór.
Proszę pana, tutaj młody trochę się nie zna na sprzęcie. Pan te dwa palce ślinił, tak? I się zatrzymało.
Aha.
Musi pan teraz zdjąć gacie i pośladkami usiąść na tej płycie.
<laughs>
<laughs>
Okej.
Dobra, dobry wieczór. Znaczy, miłego wieczoru.
Mam wyjebane we wszystko, robię co chcę, gdzie chcę. Nie ma na mnie kozaka, więc zamknij pizdę. Nie pierdol mi głupot, bo ja wiem, na co mnie stać. Rozpierdoliłbym ci łeb. Kurwa, logika, taktyka.